To tak autentycznie. Wow. <laughs> Słucham, siema, siema.
Ale chcesz kupić może info?
W sensie ja dopiero tak przyleciałem, wiesz.
No, zarobić czy chcesz?
A w sumie mogę.
Ale hajsu?
Przydałoby się. E, obecnie wydaje mi się, że mam dziesięć tysięcy.
No to akurat. jeden, dziewięć, pięć.
Dobra. O, jak mnie o nie wie, to kurde mam go nagranego.
Weź sobie jakieś autko i jedź za nami.
No nie gadaj. Ja się zostałem ojebany na dziesięć koła. E, dobra, no nie, nie do niego napiszemy. <laughs> Znowu się... Boże święty, głupie te efekty, jak nie wiem. Dzień dobry, przepraszam, mam pytanko, bo ja tu ogólnie pracę szukam i tylko nie wiem, jak tutaj się mogę dogadać, że tak powiem. Dobra. Spoko, dzięki bardzo. <laughs> To samo mógłbym tobie powiedzieć. Oj, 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 dobra, ktoś tu chce, dobra. Jak na razie nie jest źle w sumie. Tak tak ma jest ich życiem. Dobra, jeździmy jak pijak. Okej, widzę, że piękny samochód się dalej trzyma.
Kolego, prosiłbym o zdjęcie maseczki na terenie firmy.
Właśnie, wiesz co, niestety nie wiem, jak to zrobić, sorki.
Pięć minut na
Dobra. Oj, sorry, już jestem. Ja w sumie też w sprawie zatrudnienia, tylko również nie wiem, gdzie mam znaleźć jakby miejsce do pisania podań.
Eee, no tak jak mówiłem, aplikacja miejscowa.
No.
Masz tam zakładkę firmy.
Okej, sekunda.
Sobie otworzysz.
Chociaż wiecie, co bym chciał zrobić? Zgarnąć tu bana. Pomocy, mam coś z kierownicą. Boże święty! A ty kurewka. X D. Przecież ci mówiłem, że mam problem z kierownicą, ty głuchy jesteś?
O panie, ała, no
<laughs>
No dalej jest.
No. Au. Czekajcie, muszę się trochę rozpędzić. Sorry do tej osoby, ale mnie wkurwiłeś. <laughs> Jadą po mnie. Ej, no ale żeby strzelać. Ej, no ale kurwa, co ty odpierdalasz? W czymś ci kurwa pomóc? <laughs> Że to tak zostawię. <laughs> Ej, bo mi gościu goni. <laughs> Gościu mnie gonią, kurde. O nie! O nie, ten gościu. Ja pierdolę, ja tego nie zauważyłem.
E, była sytuacja sprzed chwili, gdzie e, kochane zawieszenie samochodu się zacięło, ale jakby nie robię z premedytacją. Nie, nie przyznaję się do tego, bo nie robię tego z premedytacją, zacznijmy od tego. Po drugie, taka sytuacja miała miejsce dosłownie raz i przez przypadek. <laughs> X D, jaki roleplay.
Się nawet dostał po tym
Chuj wie, jaki miałem problem. Tak, specjalnie to na pewno robiłem, wiesz.
Ale
Kurde, policjanci mnie zakuwają. <laughs>
Nagranie. E, podnieś
Ja żadnego na nagrania nie widzę, sorry. Zasłania mi.
podnieś pan, podnieś pan rączkę do góry.
No, nie zobaczyłem dowodu rzeczowego.
Ale wystarczy, że ja zauważyłem.
<laughs> Ja też się muszę zobaczyć, mogę, nie musiałem, to być ja.
Dobra, pokaż się jeszcze raz. Dobrze, widzi pan.
Panie, dwie godziny temu to ja na Cayo Perico byłem.
Widzi pan nagranie?
No mówię panu, że mi zasłania.
Kurwa, ja stoję w pozycji.
To sorry, ja ślepy jestem.
Podnieś obywatel ręce do góry.
Sorry, mam taką ochotę, żebym uciec. No przecież mam ręce w górze.
No nie ma pan.
<laughs> Jak mam? Mam podniesione ręce.
Nie masz.
No autentycznie mam podniesione, przysięgam ci.
Nie masz. Zakładano prawa, nie uciekasz.
Ale ja mam ochotę.
Jednym razem.
Nic nie mam, bo telefon mi on zajebał, jak mnie wcześniej zakuł. <laughs> Proszę, więcej ich tam maska nie ma. Panowie, ja nie mam czasu, żeby tu stać i nic nie robić. Nie robię rzeczy z premedytacją, bo nie mam w tym żadnego, e, że tak powiem, interesu.
Ty. Nie tu, nie tu. Nie tu. W drugą stronę. Kurwa, w drugą stronę. Idziesz. Na prawo. Na prawo!
Gość już mi przesłuchać, to musiał ukośnik dół i tak dalej, albo żeby mi ściągnąć maskę, ukośnik dół, y, zrywa maskę, co nie? Co to jest jakby? Nie. Tak! Wyszedłem! <laughs> Okej, umarłem.